Przyjmij, Ojcze Niebieski, ofiarę mojego kapłańskiego życia i posługuj się mną dla dobra Kościoła i ludzi. Proszę Cię o łaskę świętego kapłaństwa. Nie szczędź mi, Panie, swego błogosławieństwa. Maryjo Matko, nie mogę przecenić Twego miejsca w moim życiu. Przecież tu, przy naszym tłuczańskim obrazie, od dzieciństwa przygotowywałaś mnie do kapłaństwa. Za te wszystkie wydarzenia i chwile, w których tak wyraźnie czułem, że jesteś blisko mnie, serdecznie dziękuję Ci. Bądź przy mnie, Matko Boża i moja Matko, i wspieraj swą nieustanną pomocą. Już od ołtarza pragnę podziękować mamie i tacie. Dziękuję Wam za wszystko, kochani rodzice, za Waszą miłość, którą wyrażacie przez różne sposoby, za życie, wychowanie, za rodzinę, jaką tworzymy. Od Was uczyłem się wiary, życzliwości, gościnności. Pokazaliście mi wartość uczciwego i pięknego życia i bezinteresownej pomocy dla drugiej osoby. Słowa wdzięczności kieruję do mojej siostry. Bóg tak sprawił, że z rodzeństwa mamy tylko siebie. Dziękuję Ci za wspólne lata dzieciństwa, za wszystkie radości i dziwne pomysły, które realizowaliśmy. Teraz tak bardzo sobie cenię. Teraz tak bardzo sobie cenię, że pomimo iż nie widzimy się za często, mamy taki żywy kontakt z sobą. Że jesteśmy dla siebie wsparciem i często pomocą, że rozumiemy się bez słów. Ani jak mogę najserdeczniej pragnę podziękować za tą wspaniałą dekorację kościoła, za poświęcenie w układaniu kwiatów oraz ten piękny prezent, ikonę naszej tłuczańskiej Pani.
Prośby zamienił już na znak.
Dziś z Tobą płacze Jego serce. Twoje modlitwy zabrał Pan. Szukałeś Go w klasztornej celi w tylu miasta. Pytałeś, dokąd prowadzić ma. Droga, przez którą cię wiodła, jak gwiazda wędrowca, dłoń pełna łaski tej, którą Bóg pragnie ci dać. Twoje modlitwy zabrał Pan. Prośby zamienił już na zawsze. Dziś z Tobą płacze Jego serce. Twoje modlitwy zabrał Pan.
Godzien o godzien jest Bóg, siedzący na tronie. Baranek wśród chwał, przyjąć wdzięczność, siłę i moc, błogosławieństwo i cześć. On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki, On Panem jest od wieków na wieki. Amen.
On Panem jest od wieków na wieki. On Panem jest od wieków na wieki.
To jest refren, On Panem jest. On Panem jest.
On Panem jest od wieków na wieki. Amen. Będziemy niezmiennie wciąż trwać w miłości i prawdzie.
Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś matczyną jej opiekę oddał się.
Prawie łyk skok, kupę snu jest noc, ona jest o krok już dorosłe. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Okres burz, twój ból, wolność ma jej wiosn. Rzucasz to, by dom swój założyć. Dziecka płacz przez sen, gorzki smak jej łez. I ta myśl, by to godnie przeżyć. Każde pokolenie ma własny czas, każde pokolenie chce zmienić świat, każde pokolenie odejdzie w cień, a nasze nie. Tyle pierdolci, jak na imię mama, nikt jej nie zna, tylko ja. O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż. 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 Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Hej! Lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Na podwórzu, cztery kary konie stoją. Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją. Hej! Lecz ty śliczna cyganeczko, nigdy już nie będziesz moją.